Cześć, dzisiaj pokażę Wam mieszkanie na wynajem we Wrocławiu przy ulicy Grudziądzkiej osiemdziesiąt dziewięć i będzie to prezentacja w trybie sferycznym trzysta sześćdziesiąt stopni. Składa się z dwóch oddzielnych, zamykanych na klucz sypialni. Jesteśmy w pokoju głównym. Wyposażenie możecie spokojnie zobaczyć na tym filmie w, w sposób trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli mamy nową kanapę, jeszcze nieużywana, rozkładana z funkcją spania, bardzo duża szafa, telewizor, stolik, od okna rolety. Drugie, druga sypialnia jest także wyposażona w kanapę rozkładową, też kanapa nowa, kanapa nieużywana, e, duża szafa, telewizor i biurko. Pokażę Wam teraz kuchnię. Kuchnia wyposażona w lodówkę z zamrażalnikiem, e, zmywarkę, piekarnik i płyta grzewcza. W mieszkaniu znajduje się także wyposażenie drobne w postaci kubków, talerzy, sztućców. Mamy także łazienkę. Łazienka z kabiną prysznicową, z oknem. Wszystko ładne, prawie, prawie nowe. Za chwileczkę pokażę Wam jeszcze ogródek, z którego można korzystać, ale jak ktoś nie ma ochoty, to wcale nie musi. Z tyłu budynku znajdują się ogródki. Zaraz Wam pokażę ogródek, który przynależy do tego mieszkania. Tak, to jest ten ogródek. Ogródek nie był ostatnio używany. Zresztą to widać dokładnie, więc należałoby troszeczkę o niego zadbać. Ale to jest wartość dodana, możecie korzystać, nie musicie. Fajne miejsce, żeby odpocząć, odchillować, poczytać książkę, popracować na laptopie. Jak macie jakieś pytania do oferty, napiszcie do mnie, zadzwońcie do mnie, a udzielę dodatkowych wyjaśnień. Trzymajcie się.